Już uciekasz?
Muszę, mam sesję zdjęciową. Umówiłem się na dzisiaj, no bo święto. Ludzie mają wolne i zgodzili się pozować.
Szkoda, że musisz lecieć. A będą tam jakieś ładne dziewczyny?
Co?
No na tej sesji, czy będą jakieś ładne dziewczyny?
Niektóre. Chodzi o małżeństwa, a raczej o pary. Jak ludzie upodobniają się do siebie wraz z wiekiem.
A tak jest?
Może i nie, ale mam pokazać tak, żeby było.
No. Fotografia kreuje rzeczywistość. No, no, no.
Ty może pośpij jeszcze, co?
Nie, myślisz, że ja nie mam żadnych obowiązków? W moim zawodzie, jeśli chce się zarabiać pieniądze, to trzeba trenować.
Wiem, kochanie, wiem.
Cii.
Co?
Nie mów do mnie, kochanie.
Tak? A dlaczego?
No bo jeszcze Bożenka usłyszy.
Żarty sobie robisz, a mi naprawdę wczoraj było głupio. No prób przecież nie ma. Nawet mi do głowy nie przyszło, że ona może tam być. No i wyskoczyłem do ciebie z tym, kochanie.
No i nagle dzisiaj cię to gryzie? Wczoraj było wszystko w porządku.
Cały czas gryzło. Poproszę. Ale nie chciałem nam psuć wczoraj wieczoru.
Wczorajszy wieczór był bardzo udany, koguciku.
No przestań, ja nie lubię, jak ty tak do mnie mówisz.
Ale kogucik był wczoraj bardzo kukuryku.
No co to było?
Kara?
Tak, a za co?
Za nieostrożne używanie słowa kochanie.
A jeśli Bożena zrezygnuje z tańca?
Nie zrezygnuję.
Tak? A skąd wiesz?
No bo już ty się o to postarasz, żeby nie zrezygnowała.
Ja. Mi na pewno nie uwierzy.
Zakochana kobieta jest w stanie uwierzyć w każdą bzdurę.
Nie, Marta. Ja nie mogę grać na dwa fronty. Tym bardziej, że Bożena i tak wie, co jest mi.